Szczęść Boże, Wioleta Czarnomska. Witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Nad obszarem północnej, wschodniej oraz południowej Europy dominują niże z frontami atmosferycznymi. Na zachodzie kontynentu zaznaczy się wyż, którego centrum przemieszcza się z nad Niemiec w kierunku Czech. Dziś w Europie na ogół pogodnie i ciepło. Więcej chmur z opadami deszczu nad Wyspami Brytyjskimi, Skandynawią oraz na wschodzie Europy. Na termometrach od szesnastu stopni w Warszawie do trzydziestu siedmiu w rejonie Madrytu. I zmieniamy mapę. Piątek zdominuje pochmurna aura ze słabymi opadami deszczu. Parasole przydadzą się w większości regionów. Jedynie na południu Polski możliwe większe przejaśnienia. Na termometrach od piętnastu do szesnastu stopni na północy i w centrum, do siedemnastu osiemnastu na zachodzie i południu. Ciśnienie będzie się wahać i wyniesie tysiąc czternaście hektopaskali. Powieje silny, na północy porwisty wiatr z zachodu. A przed nami szczegółowa prognoza pogody dla regionów. Zapraszam.